Polityka mi wisi dorodnym kalafiorem. Błogosławieni cisi i ci, co pyszczą w porę. Historia mnie nie bierze, literatura nudzi. Ja tam dziś w nic nie wierzę, a już na bank nie w ludzi. Nawet drzewa twardnieją, by przeżyć. Co tu mówić o ludziach, frajerzy? A jak się urządzili ci z władz i z opozycji, Ten bił, a tego bili, obydwaj dziś w policji. Więc żaden mnie nie skusi na byle ćmoje boje. Błogosławieni głusi i ci, co słyszą swoje. Nawet drzewa, by przeżyć, korzenie zapuszczają głęboko pod ziemię. Katabas kirchę wznosi, nie dla nas, a dla Pana. Więc jakby sam się prosiłby z glana kapelana. Mnie tego nikt nie wrzepi, ja chcę mieć święty spokój. Błogosławieni ślepi i ci, co widzą w mroku. Nawet drzewa rosną w ciemnościach, W dupie mają na czyich kościach. Mnie nie rajcuje kasa, kwatera czy gablota. Jak trafię skórę klasa, pieroga wyłomotam. Wykażę test, żem HIVnik, to w żyłę i odjadę. Błogosławieni sztywni i ci, co żyją z czadem. Nawet drzewa próchnieją przedwcześnie, a przecież istnieją bezgrzesznie.